Mam na imię Max, mam 16 lat, a tę historię opowiedział mi mój tata 7 lat temu. Często jeździłem z nim na biwaki, podczas których zawsze opowiadał mi straszne historie. Tego dnia opowiedział mi tę jedną, która bardzo głęboko utkwiła w mojej pamięci. Wiele lat temu pewna para jechała nocą samochodem. Niebo było zachmurzone, a całą drogę pokrywała gęsta mgła. Ona miała na imię Carla, a on Dion. Celem ich podróży był dom matki Diona, gdzie mieli spędzić cały weekend. Przed nimi było jeszcze wiele godzin jazdy, a mgła stawała się z każdą minutą coraz gęstsza. Dion robił się coraz bardziej senny, więc powiedział Carli, że zatrzymają się na noc w najbliższym miasteczku. Po paru minutach Carla dostrzegła przyćmione światło w oddali. Z każdym metrem światło stawało się coraz jaśniejsze, aż w końcu dotarli do lampy stojącej przed dużym, staro wyglądającym drewnianym budynkiem. Na zaniedbanym szyldzie przed wejściem widniał napis Maria's Inn, co oznaczało po prostu zajazd u Marii. To chyba dobre miejsce na nocleg, powiedział Dion. Carla jednak nie odpowiedziała, a zimny dreszcz przeszedł jej po plecach. Zanim zdążyła cokolwiek powiedzieć, Dion wysiadł z auta i ruszył w kierunku budynku. Z lekkim zawahaniem Carla ruszyła zaraz za nim. Na samym wejściu poczuła intensywny zapach ognia, mimo że nic się nie paliło. Dion zaczął rozmawiać ze starszą kobietą na recepcji, która siedziała na starym, bujanym krześle. Carla niepewnie zapytała: kochanie, co się dzieje? Ten z uśmiechem spojrzał na nią i odpowiedział: poznaj Marię, jest właścicielką zajazdu i zaoferowała nam pokój. Dion podziękował starszej kobiecie za pomoc, a Carla zaczęła rozglądać się po recepcji. Na ścianach wisiały zdjęcia Marii, która w młodości była piękną kobietą, jednak w tamtym czasie ani trochę nie przypominała kobiety ze zdjęć. Zmarszczki i plamy pokrywały jej twarz, a żyły wystawały z jej drżących dłoni. Jej kręcone siwe włosy opadały ze starannie owiniętej na głowie chusty. W końcu Dion i Carla poszli do swojego pokoju. Był bardzo czysty i zadbany, co było dla nich dość miłym zaskoczeniem. W pokoju znajdowało się duże łóżko, mały stolik, łazienka i duże okno z widokiem na rzekę. Para ledwo zdążyła się ugościć, kiedy nagle usłyszeli pukanie do drzwi. Spojrzeli na siebie, po czym Dion poszedł otworzyć.
Och, cześć Mario, powiedział z ulgą, która wypełniła jego głos. Karla przysłuchiwała się ich rozmowie i usłyszała, jak Maria wspomina coś o nocnym nabożeństwie w lokalnym kościele, w którym będzie uczestniczyć i jak bardzo byłaby zadowolona, gdyby zechcieli do niej dołączyć. Dion spojrzał na Karlę, a ta z lekkim zawahaniem przytaknęła głową, dając swoją zgodę. Przez całą drogę do kościoła Karla nie była w stanie pozbyć się nieznośnego uczucia, które towarzyszyło jej od samego przyjazdu. Gdy dotarli na miejsce, Karla była oszołomiona. Kościół był ogromny i majestatyczny. Na jego środku była ogromna wieża z dzwonem i przepięknym szklanym witrażem. Ogromne drewniane drzwi prowadziły do sali, której sufit zdobiła piękna kopuła. Przy ołtarzu stała piękna i młoda kobieta, śpiewająca anielskim głosem. Kościół był wypełniony ludźmi, którzy brali udział w tej uroczystości. Z każdą kolejną sekundą Karla czuła coraz większe zaniepokojenie. Ona, Dion i Maria stali blisko ołtarza, a śpiew kobiety stawał się coraz głośniejszy. Karla zauważyła, że z każdą chwilą z kobiety wydobywa się coraz jaśniejsze, oślepiające światło. Odwróciła więc wzrok, a Dion widząc to chwycił ją za rękę. Był jednak wpatrzony w kobietę jak zahipnotyzowany, co rozzłościło Karlę. Po kilku chwilach zmusiła Diona, aby spojrzał na nią. Źle się czuję, możemy wyjść? Krzyknęła rozwścieczona Karla. Dion skinął głową i pożegnał Marię, która jeszcze nalegała, aby zostali. Śpiew kobiety przy ołtarzu stał się tak głośny, a jej ciało tak jasne, że Karla miała wrażenie, że zaraz eksploduje. Kiedy wrócili do zajazdu, Karla położyła się spać i natychmiast zasnęła. Gdy się obudziła, od razu wiedziała, że coś jest nie tak. Otworzyła oczy i zorientowała się, że jest niezwykle jasno. Zobaczyła, że Dion śpi obok niej, a gdy zaczęła się rozglądać, serce podskoczyło jej pod samo gardło. Nie będąc w stanie wydukać choćby słowa, potrząsnęła Dionem, aby go obudzić. Oboje nie mogli uwierzyć w to, co się stało. Pokój, w którym spali, zamienił się w ruinę. Gdy zaczęli się rozglądać, uświadomili sobie, że nie ma żadnego miasteczka, żadnej rzeki, kościoła ani zajazdu. Otaczały ich tylko i wyłącznie ruiny. Ich samochód był zaparkowany obok wbitego w ziemię zniszczonego szyldu z wyblakłym napisem Zajazd u Marii.
Spanikowani zaczęli biec przed siebie, aż w końcu dotarli do samotnie stojącej latarni w samym środku tego miasta duchów. Nagle nieopodal dostrzegli starszego mężczyznę jadącego wozem. Zaczęli biec w jego kierunku, a ten, widząc ich, zapytał: w czym mogę wam pomóc? Karla histerycznie zaczęła opowiadać mu całą historię, od przyjazdu aż do momentu, w którym się znaleźli. Mężczyzna słuchał uważnie, a jego twarz stawała się coraz bardziej ponura. Karla spojrzała mu w oczy i zapytała, co to jest za miejsce? Mężczyzna westchnął i odpowiedział: nie wiem, co mam powiedzieć. Kiedyś było tutaj miasto, jednak w czasie II wojny światowej zostało całkowicie zniszczone. Bomba uderzyła w kościół dokładnie w noc nabożeństwa, w którym zginęli prawie wszyscy mieszkańcy miasta. Jedyne, co nie zostało zniszczone, to właśnie ta uliczna latarnia. Karla i Dion w panice pobiegli do samochodu. Gdy wsiedli do środka, zaczęli słyszeć śmiechy i szepty. Natychmiast ruszyli w drogę, a gdy dotarli na miejsce i opowiedzieli o wszystkim matce Diona, ta im nie uwierzyła. Nikt im nie uwierzył. Oboje popadli w szaleństwo. Kilka razy próbowali nawet odnaleźć to miasteczko, ale nigdy im się to nie udało. Ostatecznie Karla i Dion zaginęli i do dziś nie zostali odnalezieni. Ojciec opowiedział mi w życiu wiele historii, ale to zawsze ta była moją ulubioną. Jeśli nie chcecie skończyć jak Karla i Dion, to nigdy nie próbujcie szukać tego miejsca.